Witam. Chciałbym na własnym przed- przykładzie przedstawić Wam naprawę karty samochodu Renault Megane, Renault Scenic. Samochód zachowuje się w ten sposób, że otwiera samochód, zamyka, lecz po włożeniu karty pisze, że nie wykryto karty, włóż kartę lub nie rozpoznano karty. Najgorszym tematem jest rozebranie tej karty. Trzeba ją najlepiej całą tutaj nożykiem do tapet lub jakimś skalpelkiem dookoła obrać. Najlepiej się zabezpieczyć i kupić sobie używaną, to znaczy nową obudowę, która jest normalnie rozbieralna, bo samo rozebranie karty może się zakończyć tak, że uda nam się ją rozpołowić, albo tak, że po prostu pęknie. Najgorszym możliwym miejscem do rozłożenia tej karty jest akurat ta tutaj część w środku, gdzie jest wkładany grot klucza, bo nie ma, ciężko jest po prostu dojść do tego tam, żeby bezkolizyjnie mm, odciąć ten kawałek. A sama naprawa karty polega na tym, że po jej rozebraniu mamy tutaj taką pastylkę, pierścień. I to jest cała usterka. Należy to po prostu ponownie zalutować lub nadlać cyną.